Dziś na jednej z grup na Facebooku dotyczących matury z matematyki zostało zadane takie pytanie. Czy w tym miejscu jaki powinien być znak? I w ogóle dlaczego tak i o co chodzi? W pierwszym przypadku tutaj jest większy bądź równy, tutaj mniejszy bądź równy, tu większe, a tu są obydwa domknięte. <laughs> Zrobię spoiler na początku. Oczywiście ta odpowiedź jest ok. Tak ma być, tak nie może być. Ale teraz ważniejsze dlaczego. Więc popatrzcie. Tutaj ten taki wąs, nawias sześcienny. Popatrzcie, o czym mówi. On mówi, że nasza funkcja dzieli się na zbiorze liczbowym, że do tego momentu działa ta funkcja, po tym momencie ta. Czyli popatrzcie, u nas nasz zbiór liczb rzeczywistych dzieli jedynka, tak? I jak idę sobie z tej strony do jedynki, to biorę tą funkcję pod uwagę. Jak idę stąd, to biorę ten drugi przypadek. I teraz co się dzieje? Tutaj, tu jedynka należy, tak? Tu jedynka nie należy. Czyli popatrzcie, tak jak zawsze mamy te kropeczki. Zamknięta kropeczka i dajemy tu zbiór otwarty. I teraz dlaczego nie może być tu i tu domknięte? Czyli tak. Bo jeśli by było domknięte, czyli by był domknięty, domknięty, to znaczyłoby, że jedynka występuje w dwóch miejscach. A to jest niezgodne z funkcją. Bo żeby mieć funkcję, to x zawsze nie będzie, występuje tylko i wyłącznie jeden raz.
A kiedy on występuje jeden raz? Właśnie w tym pierwszym przypadku, bo tylko tutaj w pierwszym przypadku biorę pod uwagę, a to, że tutaj nie domykam tego zbioru, to znaczy to, że te liczby po prawej stronie, one tak są bardzo blisko tej jedynki. Ja zawsze mówię swoim uczniom, żeby sobie wyobrazili, że ta jedynka to taka ściana i że liczby, które należą do tego kolejnego zbioru, to tak stoją za tą jedynką i sobie na nią chuchają, tak jej robią. Że ją, no, są bardzo, bardzo blisko, ale jej dotknąć nie mogą. Bo jakby dotknęły, no to już należy tam. A nie, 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 nie można tak. Bo to by było niezgodne właśnie z definicją funkcji, żeby występował dany punkt dwa razy. I stąd się to wszystko bierze. Czyli po prostu nie domykamy z tego względu, że jeśli tutaj będzie ta jedynka, no to i będzie później w drugim przypadku, no to się stanie kicha, bo będą dwa razy. Będzie dwa razy występowała. A nie może dwa razy występować, bo jeszcze tak sobie dodajmy, że tutaj to znaczy, że mogę sobie wybrać jakąkolwiek liczbę z tego. I z tej strony tak samo. Więc jeśli jedynka by należała tu i tu, to nadal mówię, że mogę sobie ją wziąć. Mogę, a nie muszę. <laughs> No ode mnie zależy, tak? Czy od założeń zadania. No. I chyba wszystko w tym temacie. Czyli podsumowując, bo tu dużo rzeczy naraz powiedziałam, bo to jak zwykle nie jest taki temat, że można jednym słowem, jednym zdaniem, albo bo tak ma być i już. <laughs> Nie, tak się nie da, niestety. Więc tak, 1. Dlaczego jedynka tylko w jednym miejscu? Ano dlatego, że zgodnie z definicją funkcji ona nie może należeć w dwóch miejscach. I tyle, bo x występuje tylko raz, tak? Jeśli występowałby w dwóch miejscach, no to wtedy nie mówilibyśmy o żadnej funkcji ani o niczym takim.